W życiu wielu osób przychodzi taki moment, kiedy chcą coś zmienić w swoim życiu. Nie są zadowolone z tego, co robią, jakie osiągają wyniki. Podobnie było u mnie i to kilkukrotnie. Także nie byłem zadowolony z tego, co robię, jakie osiągam wyniki. To pchnęło mnie do zainteresowania się inwestowaniem na rynkach finansowych. To dzięki niemu zmieniło się moje życie, zmieniły się moje wyniki. To dzięki inwestowaniu odnalazłem strategię inwestycyjną, której nikt nie mówił, że można na niej naprawdę zarabiać bardzo fajne pieniądze, a historie osób, które właśnie takie super stopy zwrotu osiągnęły, potwierdziły mi tylko, że warto się nią zainteresować. Ja się nią zainteresowałem, nauczyłem, wdrożyłem, także w tej chwili uczę inne osoby, czy opowiadam o tej strategii innym osobom. Jeżeli chciałbyś poznać tą strategię, która także może zmienić coś w Twoim życiu, to zapisz się na bezpłatny webinar, który zawsze prowadzę w środę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Tutaj teraz widzisz link do zapisu na ten webinar. Kliknij w niego, link także znajdziesz tutaj gdzieś w opisie tego filmu albo w komentarzu. Widzimy się środa, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Może także Ciebie ta strategia zainteresuje, może także ona będzie miała wpływ na Twoje życie, może ona także poprawi Twoje wyniki, i które sprawią, że Twoje życie będzie zupełnie inne. Środa, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Widzimy się na tym bezpłatnym webinarze. Pozdrawiam.